Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Mimo ogórkowego sezonu wychodzi wam to bardzo fajnie, także jestem mega wdzięczny. Oczywiście kuponiki na dzisiaj, oczywiście promocja bez ryzyka przegranej, nie, bo jest zwrot kasy za przegrany kupon, aktualna promocja, oczywiście konkurs, no i wtedy na spokojnie do typów. Oczywiście jeżeli ktoś by chciał przewijać, to śmiało sobie przewijajcie od razu do kuponów, ja powiem o promocji, odpalimy konkurs i też na spokojnie do typów przejdziemy. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, legalny w Polsce bukmachera, konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak na tym banerku, no to możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za maksymalnie 228 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 200 zł we freebecie do jednokrotnego obrotu, bardzo fajne warunki jak na polski rynek, czyli macie zwrot kasy za przegrany kupon. Oczywiście nie musicie grać takiego kuponu, to jest przykładowy kupon z naszej grupy. Oczywiście nie musicie grać za 228 zł, wy możecie zagrać za dychę, dwie dychy, trzy dychy, pięć dych, jak wam się podoba, gracie co tylko chcecie. Po prostu jeżeli kupon nie wejdzie, macie zwrot kasy we freebecie, minus podatek, jednokrotny obrót, kurs 2,14 na całym kuponie, piękna sprawa. Jeżeli wejdzie, oczywiście od razu kasa jest wasza i można wypłacać na konto bankowe. Osoby zainteresowane, pierwszy komentarz pod tym filmem, założenie konta to jest minuta i można tworzyć coś, choćby na dziś. Zanim przejdziemy dalej, wskakuj sobie gościu do naszej grupy na Facebooku, ponad 100 tysięcy ludzi, wskakuj na Instagrama, tam dodatkowe kupony, których tutaj po prostu nie ma, linki w opisie pod tym filmem i oczywiście lecimy z konkursem, 25 zł do zgarnięcia, co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? No subskrybować kanał, no zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Lechem a Rakowem, dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujecie do 20:10, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard, nic się nie zmienia, jeżeli chodzi o standardowe, o zasady konkursowe, są po prostu standardowe. I teraz możemy przechodzić do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy właśnie z Betcliciem, czyli do kuponów. Słuchajcie, mamy dzisiaj dwa kupony od debiutantów, nie, przepraszam, nie mam ani jednego kuponu od debiutantów, bo mamy trzy kupony od osób, które już typowały, nie wiem skąd mi się ci debiutanci dzisiaj wzięli. Słuchajcie, kupon od Jana, no to jest ogólnie gruba jazda, bo jeżeli chodzi o Jana, podawał swoje typy na grupie i na fanpage'u. Większość tutaj łapana na żywo, ale pięknie to wyszło i dzisiaj wrzucamy tutaj ten kupon na YouTube'a, bo jest też pięknie złapany już sprzed kilku dni. Słuchajcie, na chwilę obecną 4 na 4, 3702 zł czystego profitu, wygląda to bardzo dobrze i znowu jest grany singiel. Co ciekawe, jest grany singiel na zwycięstwo Rakowa po kursie 3,20. Już, moi drodzy, takiego kursu nie znajdziecie. 5 lipca o 14:10 grany kupon, 2000 zł wsadzone, 5068 do wygrania. Musieliśmy tutaj to wrzucić, żeby pokazać, że warto czasem sobie tak kilka dni w przód, no zobaczymy, czy warto oczywiście, ale pod względem spadku kursu warto sobie złapać kilka dni w przód. Oczywiście Lech ma zaraz spotkanie rewanżowe, wygrali u siebie 1-0, czeka ich ciężki rewanż z Karabachem. Tutaj jakby władze ligi nie zgodziły się na przeniesienie tego meczu o Superpuchar. No i wiecie, może być troszkę rezerwa. Nie musi, ale może. Więc tutaj Jan stwierdził, że łapie sobie to zwycięstwo Rakowa jeszcze po kursie 3,20. Tak jak mówię, nikt już takiego kursu raczej nie znajdzie. Chyba że coś tutaj od momentu nagrywania filmu się pozmieniało, ale nie sądzę. W każdym razie może być to kolejny fajny strzał od Jana. 5068 zł do wygrania. Prosta sprawa, że trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki, żeby to siadło. Trzymamy kciuki za wszystkie kupony, żeby były wygrane. Słuchajcie, drugi kupon.
To jest kupon od Bartka. Bartek na chwilę obecną w regularnym sezonie 2 na 2 trafione kupony, 2 podał, 2 trafił, 3527 zł czystego profitu i też to wygląda bardzo dobrze i gra sobie trebla za 527 zł, czyli za tą końcówkę. Ewentualnie jeżeli nie wejdzie, to zostaje jeszcze 3 koła profitu. Zwycięstwo Malmo, no właśnie, to jest ciekawa historia, bo mi to zwycięstwo po kursie 1,33 się nie podoba. Jeżeli byłoby to jakieś 1,60, to ok, bo Malmo ma też zaraz rewanż z Wikingurem, oni wygrali na siebie ledwo, bo 3-2. Teraz jeszcze Wikingur w osłabieniu strzelił gola, teraz czeka ich mecz na wyjeździe, oczywiście kwalifikacje do Ligi Mistrzów. No a w lidze też nie radzą sobie jakoś wybitnie. 14-12 stosunek w golach po 13 meczach, ta ofensywa nie wygląda jakoś świetnie, bo Varberg, który jest na aktualnie 12 miejscu, Malmo na 5, no strzelił tylko 3 bramki mniej, rozgrywając jeden mecz mniej, więc tutaj ofensywa też nie wygląda jakoś najgorzej. Oczywiście więcej bramek straconych, bo 19 w porównaniu do Malmo to jest 12. No Malmo jest faworytem. Malmo w lidze na razie zawodzi, ale to jest wiadomo, 13 kolejka i tak naprawdę tylko 4 punkty straty do lidera, ale ostatnio były 3 porażki, 2 zwycięstwa. No nie wiem, jak podejdą do tego meczu przed spotkaniem rewanżowym w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów. Czy jakoś tutaj też nie oleją tematu, bo w lidze to jeszcze dużo czasu będzie do nadgonienia. No nie wiem, ja bym po 1,33 chyba tego nie wrzucał, ale to nie jest mój kupon, więc nie mam co tutaj gadać. Dalej mamy zwycięstwo Bodo i to już mi się bardziej podoba. Oczywiście te ekipy są obok siebie, ale Bodo teoretycznie ma większy potencjał piłkarski, jeżeli chodzi o tą norweską ligę niż Sarpsborg i tak jak mówiłem, oni mają tutaj szóste miejsce, 19 punktów i 11 punktów straty do lidera, dlatego że mieli bardzo słaby start ligi, start sezonu gdzieś im tutaj nie wyszedł i muszą teraz gonić. Jeżeli chodzi o ich mecz w kwalifikacjach do europejskich pucharów, to wygrali u siebie 3-0 i tam z zespołem z Wysp Owczych, Klaksvik. Raczej nie będzie problemu, żeby to utrzymać, więc tutaj mogą się skupić na lidze, żeby gonić lidera, gonić tą czołówkę i faktycznie powalczyć tutaj o komplet punktów, ale czy ten Sarpsborg też tak łatwo będzie do ogrania, to też wy musicie zdecydować. Tutaj po prostu jest na kuponie, więc trzeba to sobie obgadać. I trzeci typ to rzuty rożne meczu San Lorenzo i Boca Juniors, oczywiście Argentyna. I wynotowałem sobie, jak ostatnie ekipy biją rożne, żebyście też mieli tutaj pogląd, bo ten overek po kursie 8,5 wcale jakąś turbo okazją chyba nie jest. Słuchajcie, San Lorenzo bije bardzo słabo meczowo rożne, bo to jest 2, 8, 10, 10, 5. Dwa razy by siadło, w pięciu ostatnich meczach trzy razy by zabrakło. Jeżeli chodzi o Boca Juniors, no to mamy 11, 8, 8, 8, 11. Dwa razy easy pokryta, no i trzy razy też jednego rogala by zabrakło, więc warto się zastanowić, czy to jest dobre, nie kopiować nic na ślepo, na pałę, tylko przekminić po swojemu. 527 zł na tego trebla i 1395 do wygrania. I trzeci kupon na dzisiaj, jaki mamy, to jest kupon od Sebastiana, jeden podany, jeden trafiony, 943 zł profitu i ładowany dubel za 943 zł. Słuchajcie, kwestia jest taka u nas na YouTubie, że jeżeli ktoś zjeżdża swój profit do zera, no to przybijamy sobie piątkę i dziękujemy za publicznie podawanie typy, a jeżeli ktoś, słuchajcie, no przykładowo, tutaj gra sobie Seba za całość, nie? No jak wygra, trafi, piękny profit mu doskoczy, to jeżeli będzie chciał dalej podawać, to będzie dalej podawał publicznie typy. Tak to po prostu wygląda i mamy tutaj dwie propozycje. Mamy Brazylię.
I mamy Islandię. Jeżeli chodzi o tą Brazylię, mamy gola gości. Awaj gra z Bragantino. No i tutaj jak sobie spojrzycie na tabelę, faktycznie ten kurs jest zachęcający. Awaj 11 miejsce w lidze, Bragantino 14. Bragantino w 15 kolejkach 20 straconych goli, 20 strzelonych, na bardzo podobnym poziomie ofensywa i defensywa. Jeżeli chodzi o Awaj, to nie jest wcale tragiczne. Nie wiem, dlaczego ten kurs tutaj taki jest. Oni w 15 meczach strzelili 18 goli, bo o to tutaj chodzi w tym typie, żeby gola strzelili. Więc średnio ponad jeden gol na spotkanie. Bragantino ostatnich 5 meczów to dwie porażki, dwa remisy, jeden remis. Nie mają jakiejś wybitnej formy. 1,64 może się wydawać, że to jest dobrze złapany typ na gola gości. Zobaczymy. Dorzucony jest do tego overek 2,5 goli w meczu Akureyri i tutaj oczywiście to jest liga islandzka. Akureyri piąte miejsce, grają z ostatnim zespołem w stawce, taki trochę outsider, 12 miejsce, 11 meczów, 5 punktów, 9,20 w golach. Jedni i drudzy średnio w swoich meczach ligowych do tej pory 2,6 gola na spotkanie, czyli tak na styku ta linia. Jeżeli chodzi o Akureyri, 16-13 bilans bramek w 11 spotkaniach. Ogólnie liga islandzka jest dosyć overowa. No jeżeli chodzi o gości tutaj, to faktycznie wygląda to słabo w ofensywie, bo 9 strzelonych goli, aż 20 straconych. I trzymam kciuki, żeby był overek. Trzymam kciuki, żeby był overek, bo to jest też bardzo fajny kupon i trzymam kciuki, żeby po prostu Seba dalej tutaj u nas typował i żeby po prostu było zieloniutko. Słuchajcie, mamy kupony na dzisiaj, tak naprawdę 4 kupony z tym promocyjnym. Pamiętajcie, że wszystko może się zesrać. Każdy jeden typ może okazać się przegrany, miejcie to na uwadze. Chciałbym, żebyście to traktowali przede wszystkim jako fun, czysta, czysta zabawa i nie jakiś sposób na zarobek czy sposób na biznes, tylko taki dodatkowy jakby aspekt życia, dodatek do życia, który może generować trochę fajnej adrenaliny. Takie podejście powinno być, bo granica między zabawą a czymś złym jest tutaj cieniutka. Pamiętajcie o tym, używać mózgu, podchodzić dobrze do takich spraw. Przede wszystkim zdrowy rozsądek. Na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie. Słyszymy się jutro, trzymajcie się, piona, pozdro, nara!